Witajcie bardzo serdecznie, kochani widzowie. Jak już idę do szopy kończyć segregować śmieci, to podjąłem decyzję, że nagram dla Was prognozę na najbliższe godziny oraz weekend, bo dalej póki co nie ma co analizować. Weekend generalnie minie pod oznaką kilku prognoz, czyli zaczynając od czwartku, <clears throat> gdzie może być bardzo niebezpieczny incydent, środa na czwartek i czwartek początkowo będzie chłodna masa powietrza, front chłodny od niżu, opady deszczu marznącego, to nie będzie zwykły opad deszczu, tylko niestety intensywny opad deszczu ze śniegiem i deszczu lodowego, czyli deszczu marznącego, czyli po prostu w świecie, jak się prognozy sprawdzą, to może to tworzyć kilkunastocentymetrową warstwę lodu i może być ślizgawica. Czwartek może być ciepło i to jest głupie. Czwartek rano do południa deszcz lodowy, a później 9 stopni. A potem front z wiatrem. Dziwne to wszystko, ale nie wnikam. Wiatr może dać porywy 80-90 na godzinę. W skrajnych przypadkach, jeśli będą wbudowane w ową formację frontową burze, to nawet ponad 100 na godzinę. Piątek, śnieżyce konwekcyjne, na które ja już się osobiście upatruję z aparatem. W czwartek uszykuję statyw. Jeśli będę mógł, to uszykuję statyw już. Muszę go przeczeć, muszę go naprawić, zamienić część i statyw będzie gotowy na łowy. No i co? Piątek prawdopodobnie, jeśli wrócę do domu w czwartek albo w piątek rano z ciocią, no to łowimy w piątek. I w sobotę jazda do Tebu się usprawiedliwić za niedzielę, bo mnie nie będzie. No bo wrócę dopiero w sobotę wieczorem z Poznania, koło 21, dopiero do Bydgoszczy wrócę. A przyszły tydzień prawdopodobnie zima. A jak będzie, zobaczymy w niedzielę, poniedziałek. Wstępne prognozy i wiązki na grudzień mówią o śniegu i mrozie, a jak będzie, zobaczymy. Zostało półtora, 2 tygodnie, więc wiązki jeszcze się gubią. Jeśli film się podobał, zostaw kciuka w górę, suba dla zasięgu, będzie miło, jeśli zostawisz komentarz i dołącz na Discorda. Widzimy się niedługo. Do zobaczenia.